Poczty sztandarowe i pododdziały. Na moją komendę baczność! Na prawo! Patrz! Drogo harcmistrzu. Komendant placu Michał Nowakowski melduje poczty sztandarowe i pododdziały gotowe do uroczystości. Pododdziały, baczność! Pododdziały, spocznij!
Szanowni Państwo, niezmiernie miło nam poinformować, że uroczystości Wykusowe dwa tysiące dwadzieścia cztery zostały objęte patronatem honorowym prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy. Za chwilę nastąpi uroczyste podniesienie flagi państwowej na maszt. Orkiestra odegra hymn Rzeczypospolitej Polskiej, a komendant placu wyda stosowne komendy.
Pododdziały, baczność! Na prawo! Patrz! Poczet flagowy, baczność! Flagę państwową na maszt! Podnieś!
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Wybrzmiał hymn Rzeczypospolitej Polskiej, a na maszt główny została podniesiona flaga państwowa. Szanowni Państwo, uczestników uroczystości powita prezes Środowiska Świętokrzyskich Zgrupowań Armii Krajowej Ponury Nurt, harcmistrz Rafał Obarzanek.
Szanowni Państwo, dzisiejszą uroczystość chciałbym rozpocząć od słów, które trzydzieści lat temu podczas pogrzebu Ponurego Eugeniusza, znaczy podczas pogrzebu Nurta Eugeniusza Krasińskiego na tej polanie skierował pan Zdzisław Rachtan, nasz wieloletni przewodniczący i myślę, że dla wielu przyjaciel, który tutaj z nami na Wykusie przebywał od wielu, odkąd tutaj wszyscy przebywaliśmy wspólnie. Słowa te dla wielu z nas obecnych wtedy na pogrzebie majora Eugeniusza Krasińskiego, pseudonim Nurt, stały się drogowskazem, jaki wyznaczyli nam żołnierze Armii Krajowej. Dziś w dziesiątą rocznicę śmierci naszego halnego warto te słowa przypomnieć oraz wspomnieć tych, dzięki którym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku doszło do uroczystości pogrzebowych. Komendancie majorze Nurcie, dowództwo pierwszego zgrupowania w czterdziestym trzecim roku Zgrupowania Oddziałów Partyzanckich Armii Krajowej Ponury i dowódco drugiego Pułku Piechoty Legionów Armii Krajowej tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery czterdzieści pięć, a dla nas żyjących twoich żołnierzy, po prostu komendancie.
Przed mszą świętą złożył ci meldunek najstarszy stopniem i wiekiem major Dzik, nasz senior. Pozwól, komendancie, że pożegna cię twój żołnierz z lat czterdzieści trzy czterdzieści pięć, podporucznik czasów wojny halny. Wróciłeś do nas po przeszło pięćdziesięciu latach niechcianej, a przymusowej emigracji. Wróciłeś, aby pozostać z nami na tej leśnej polanie uroczysku Wykus. Z nami żyjącymi i z tymi, którzy odeszli już na wieczną wartę. Ich pseudonimy wyryte są na kamieniach kapliczki i tabliczkach na murze. Od dziś będziecie razem pełnić służbę dla wolnej i niepodległej ojczyzny w innym, co prawda nieziemskim wymiarze. Wierzymy, że wraz z nimi i komendantem Ponurym będziecie orędowali u tronu Najwyższego za spokojem dla naszej ojczyzny, za sprawiedliwością i poszanowaniem prawa, za pracą i dobrobytem dla wszystkich obywateli naszego kraju. Wiem, że nie jest to mało, ale tego uczyliście nas i o to przecież walczyliśmy. Komendancie, zostawiamy cię pod opieką naszej umiłowanej orędowniczki, Matki Boskiej Bolesnej z Wykusu, i prosimy ją gorąco o szczególne łaski dla ciebie. Proszę Państwa, uroczystości pogrzebowej dobiegają końca. Z nad tego grobu w imieniu środowiska żołnierzy Ponurego i Nurta pragnę podziękować wszystkim i podzielić się kilkoma refleksjami. Dziękujemy ich ekscelencjom, wielebnym księżom i zakonnikom za wspaniałą celebrę wszystkich mszy świętych, za cenne homilie, za pomoc w organizacji uroczystości. Szczególnie dziękujemy księdzu biskupowi Edwardemu, Edwardowi Materskiemu, naszemu przyjacielowi i duchowi, duchowemu przewodnikowi, oraz księdzu prałatowi Józefowi Wójcikowi, nieocenionemu w inicjowaniu pomocy organizacyjnej przy przygotowaniu uroczystości. Otworzył dla żołnierzy Armii Krajowej swoje serce, kościół i plebanię. On to we wrześniu ubiegłego roku przyjął prochy komendanta Nurta i przechował w swoim kościele w Suchedniowie, a teraz w piątek rozpoczął pogrzeb w świątyni przez niego wzniesionej w Ostojowie. Jako wotum podzięko... przepraszam, jako wotum w podzięce za uzyskaną wolność. Kochani leśnicy, nasi druhowie, cieszymy się waszą liczną tu obecnością. Jest to dowód, że nie tylko wtedy w lasach górnych i chmurnych wspomagaliście nas i współdziałaliście w walce z wrogiem. Widzimy, że i dziś solidarnie jesteście z nami i niesiecie nam pomoc organizacyjną. Żołnierze i policjanci, cieszymy się z braterstwa z wami. Idziemy w jednym szeregu i jeszcze dotrzymujemy wam kroku, choć czasem trudno. Mamy wszyscy razem na ustach hasło Bóg, honor i ojczyzna. Ta jedność będzie trwała póki naszego życia i waszej wierności dawnym polskim tradycjom wyrażających się w tych hasłach nie zabraknie.
Droga młodzieży, harcerze i orlęta, dziękuję waszym wychowawcom, naszym sprzymierzeńcom. Wierzymy w was. Wam przekazujemy spadek narodowych tradycji, miłości do Boga i Ojczyzny. Wam towarzyszy w waszych poczynianiach, w nauce i przygotowaniach do przejęcia sterów rządzenia wolną i sprawiedliwą Polską, w której żyć się będzie ludziom dostatnie, ale i uczciwie, pracowicie i nie tylko dla siebie, ale dla całego narodu. Mieszkańcy wsi kieleckich, nieśliście nam wsparcie, żyjąc sami pod groźbą utraty życia i spalenia domostwa. Przykładem tego jest bliski nam Michniów. Są to bolesne wspomnienia. W tych strasznych czasach zawsze na was mogliśmy liczyć i dziś nam tu towarzyszycie. Jesteście z nami i Bóg wam za to zapłać. Dziękujemy wszystkim tu obecnych za tak liczny udział w dzisiejszej uroczystości, w szczególności w tym, którzy nam towarzyszą prawie od czterdziestu lat. Byliście z nami w ciemnych i trudnych czasach komunizmu i stalinizmu, jego terroru, kiedy trzeba było odwagi, by spotykać się tu z nami na tym kawałku wolnej Polski. Tradycja spotkań tej wspólnoty wykusowej, jaką tu tworzymy, niech przetrwa w naszych rodzinach, w naszym całym narodzie. Niech trwa nawet wtedy, kiedy nas już nie będzie. Żołnierze, weterani, leśni bracia żołnierze Ponurego i Nurta. Wiem, jak wam trudno i co roku tu przybywać, a jednak jesteście. Jesteśmy razem i niepodzielni, zawsze wierni sobie i narodowi Polsce. Kończąc, w imieniu tego środowiska mam obowiązek złożenia podziękowań państwu Pawelcom, panu Henrykowi Pawelcowi i pani, i pani Zbigniewie. Pan Henryk Pawelec, żołnierz czwartego Pułku Piechoty Legionów Armii Krajowej i jego żona, do niedawna mieszkańcy Londynu, byli inicjatorami i realizatorami przeniesienia prochów naszego komendanta z Anglii do Polski, ponosząc połowę kosztów z tym związanych. To podziękowanie wygłosił w dniu jedenastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku w tym miejscu Zdzisław Rachtan, pseudonim Halny. Zebrani na tegorocznych uroczystościach w osiemdziesiątą rocznicę śmierci Jana Piwnika, pseudonim Ponury, oraz trzydziestą rocznicę pogrzebu w Polsce Eugeniusza Krasińskiego, pseudonim Nurt, gromadzimy się tu przy kapliczce Wykusowej, aby oddać hołd tym, którzy w okresie próby stanęli do walki z niemieckim okupantem. Niech to będzie nasze podziękowanie za to, że w okresie powojennym nie poddali się i przez swoje działania przekazywali swoje wartości oraz historię kolejnym pokoleniom. Dziękujemy Wam, drodzy żołnierze, patrzący dziś głównie na nas z niebieskiej partyzantki, za to, że mogliśmy Was poznać, kształtować postawy osobiste i uczyć się od Was patriotyzmu. Nasi, na dzisiejszych uroczystościach witam wszystkich żołnierzy Armii Krajowej oraz organizacje kombatanckie zgromadzone na Polanie Wykusowej wraz z przedstawicielami Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Szczególne słowa powitania kieruję do pana porucznika harcmistrza Janusza Komorowskiego, prezesa Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Witam, panie prezesie.
Witam wśród nas naszą wspaniałą Mariannę Fudalę z domu Krogulec, pseudonim Zuzia. Witamy Cię serdecznie, jesteś z nami. Witam wszystkie zgromadzone poczty sztandarowe na dzisiejszej uroczystości. Witam europosłów, senatorów i posłów na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witam pana nadinspektora Rafała Kochańczyka, zastępcę komendanta głównego Policji. Witam pana doktora Karola Polejowskiego, zastępcę prezesu, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej wraz z panem Robertem Piwką, naczelnikiem delegatury I P N w Kielcach oraz Markiem Jedynakiem, naczelnikiem delegatury, znaczy dyrektorem delegatury I P N w Białymstoku, naszym, naszymi partnerami organizacyjnymi oraz z pracownikami Instytutu. Witam pana Łukasza Kudlickiego, doradcę szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego, który dzisiaj reprezentuje prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. Witam serdecznie. Witam reprezentującego szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pana ministra Leszka Parela, pana pułkownika Ryszarda Najczuka. Witam serdecznie, panie pułkowniku. Witam panów Gerarda Pedrycza oraz Grzegorza Żmudę, którzy reprezentują wojewodę świętokrzyskiego oraz wszystkie władze województwa. Witam pana Andrzeja Prusia, reprezentującego Zarząd Województwa Świętokrzyskiego wraz z władzami samorządu województwa świętokrzyskiego. Witam Jego Ekscelencję, księdza biskupa Marka Solarczyka, ordynariusza radomskiego wraz z księżmi współcelebrującymi dzisiejszą mszę świętą. Witamy księdza biskupa. Witam pana inspektora Grzegorza Napiórkowskiego, komendanta wojewódzkiego Policji w Kielcach wraz z kompanią honorową, oficerami policji oraz współpracownikami. Witam pana pułkownika Sławomira Machniewicza, dowódcę dziesiątej Świętokrzyskiej Brygady Obrony Terytorialnej wraz z kompanią honorową, oficerami Wojska Polskiego oraz współpracownikami. Witam pana Mariusza Sołtykiewicza, zastępcę dyrektora Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Radomiu wraz z gospodarzem miejsca, panem nadleśniczym Jackiem Olesiem oraz współpracownikami. Witam władze samorządowe przybyłe na te uroczystości. Ze szczególną atencją witam władze samorządów, które od lat wspierają nas w organizacji tych uroczystości. Witam panu Państwa bardzo serdecznie. Witam starszego brygadiera Marcina Charuba, zastępcę świętokrzyskiego komendanta Państwowej Straży Pożarnej. Witam serdecznie. Witam pana młodszego inspektora Roberta Chorosza, dyrektora Biura Edukacji Historycznej Muzeum Policji Komendy Głównej Policji. Witam panią Katarzynę Korus, dyrektora Muzeum Wsi Kieleckiej.
Witam żołnierzy uczestniczących w piątym motocyklowym rajdzie weterana. Tutaj przyjechali do nas na uroczystości. Witamy Państwa, Was, kochani żołnierze, bardzo serdecznie. Witam rodziny żołnierzy Armii Krajowych, którzy przyjechali tutaj na te uroczystości. Witam organizacje kombatanckie wraz ze strukturami centralnymi oraz terenowymi, przedstawicieli wszystkich służb mundurowych, stowarzyszenia i organizacje, które współorganizują tegoroczne uroczystości. Witam chór ostrobramski ze Skarżyska Kamiennej. Dzień dobry, witam serdecznie Państwa, że jesteście z nami i nam tutaj wspaniale śpiewaliście ten hymn państwowy. Dziękuję, witam serdecznie. Witam Orkiestrę Młodzieżową z Bodzentyna. Witamy Państwa od lat, jesteście z nami. Dziękujemy za to, że wspieracie nas w organizacji uroczystości. Witam wszystkich zgromadzonych na tym naszym szczególnym wydarzeniu. Zanim jednak rozpoczniemy dzisiejsze uroczystości, chciałbym prosić o upamiętnienie przez nas zmarło, zmarłego niedawno żołnierza pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej, który został raniony podczas pełnienia służby na granicy polsko-białoruskiej. Wszystkich żołnierzy poległych na misjach służących w imieniu Rzeczypospolitej, przedstawicieli służb mundurowych, którzy pełniąc służbę ponieśli ofiarę życia, oraz żołnierzy Armii Krajowej i innych formacji podziemnych, którzy w ostatnim roku odeszli do niebieskiej partyzantki, w tym prezes Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, porucznik Teresę Stanek, pseudonim Mitsuko, harcerkę ziemi świętokrzyskiej. Proszę Państwa o powstanie i uczczenie zmarłych minutą ciszy.
Szanowni Państwo, za chwilę rozpocznie się polowa msza święta. Msza odprawiana zostanie w obrządku rzymskokatolickim przez księdza biskupa Marka Solarczyka.